Siemanko, dostałem dzisiaj wiadomość na maila, którą pragnę Wam pokazać, żeby Was ostrzec, żeby po prostu się nie władować i nie stracić pieniędzy z konta. Nazywam się Wiesława Maria Brokan, jestem sześćdziesięcioczteroletnią wdową. Obecnie przebywam w szpitalu w Sztokholmie w Szwecji z powodu poważnego raka piersi. Mój lekarz właśnie poinformował mnie, że mam tylko dwadzieścia procent szans na przeżycie operacji w ciągu kilku dni. Kontaktuję się z Tobą, aby pomóc otrzymać ogromną sumę pieniędzy. Aby pomóc otrzymać ogromną sumę. Maria Brokan chyba po polsku za dobrze nie umie pisać, ale dobra. Milion pięćset tysięcy euro. No to nie musisz pisać mi ile tam. Jak ogromna, to już spodziewałem się, że będzie co najmniej milion. <laughs> Na Twoje konto bankowe, które wykorzystasz na cele charytatywne ku pamięci mnie i mojego męża na ziemi. O, pomagając biednym i mniej przywile-, sorry, uprzywile-, uprzywilejowanym dzieciom. Nie mamy dziecka, które by odziedziczyło pieniądze, a jeśli umrę podczas operacji, pieniądze zostaną zapomniane w banku. Prosimy o szybką odpowiedź, aby uzyskać więcej informacji. Niech Bóg cię... Ale co? Pierdolnie czy co? Bo ja nie wiem, bo nie dopisane. Zobaczcie. Niech Bóg cię... No trzeba się domyślić. Pani Wiesława Maria Brokan. Hm. Zobaczcie, co odpisałem. Nie będę czytał. Także uważajcie na takie maile, nie odpisujcie na to, bo pani Maria Brokan i inni będą chcieli wam wydymać konto. Wyciągną wszystkie dane, jakie są możliwe. No i później wejdziecie i nic na koncie waszym nie będzie. I pani Marii, czy jak ona ma? Wiesława Maria, przepraszam, Brokan. Co to za nazwisko w ogóle? No nie wiem, może i polskie. Ale te Chińczyki, czy to nie, nie wiem, kto to w ogóle. Dziadostwo. No jeszcze się ludzie na to nabierają, także lepiej pokazać. Pozdrawiam miłego.